Uważam, że jest ogromna ilość młodych, utalentowanych ludzi i ten program jest bardzo potrzebny. Cieszę się, że wracamy na antenę. Co więcej, wyrosło nam nowe pokolenie You Can Dance'owców, bo to są ludzie, którzy byli za młodzi, by dostać się wcześniej do naszego programu i przyjść na casting. Poza tym ludzie, którzy byli u nas, a nie do końca jeszcze byli gotowi na taką przygodę, podszkolili swój warsztat i, i przygotowani są dużo bardziej teraz pod względem i psychicznym, i fizycznym.
Że to nie są lokalne przesłuchania, <laughs> więc na sali dzisiaj na castingu mamy ludzi z całej Polski. A to, że oni znaleźli się we Wrocławiu, to albo przypadek, albo ich dobra wola, że akurat tutaj przyjechali. Um, to samo jest w obsadzie teatrów, które tutaj macie we Wrocławiu. To też nie są ludzie urodzeni we Wrocławiu. Um, ale na pewno zasługą już można powiedzieć, że placówki, w których się, się pracuje, czy to są teatry, czy to są zespoły, one jakoś świadczą o tym potencjale pedagogicznym. Czy potrafimy wykształcić tych ludzi? Potrafimy.
Dzień dobry. E, nazywam się Ola Pierożyńska, mam dwadzieścia lat i jestem z Wrocławia. E, na co dzień studiuję górnictwo i geologię na Politechnice Wrocławskiej. Tańczę oraz uczę tańczyć reggae i dancehall.
Często zaczynamy od Wrocławia, więc myślę, że uczestnicy tutaj mają naj, e, najtrudniejsze zadanie, bo jeszcze nie wiemy, jaki jest poziom, więc nasza poprzeczka jest bardzo, bardzo wysoka, ale, ale zawsze znajdowaliśmy tutaj jakichś naprawdę dobrych tancerzy. I jestem dobrej myśli, myślę, że dzisiaj będzie też dobry casting.